Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Bristol Rovers. Kolejny mecz, kolejna e, przygoda. Piąte miejsce, ostatnio przegrane. Musimy e, coś zmienić w naszej grze, żeby e, no, piąć się w górę. Jeszcze niewielka strata do czwartego miejsca. Jeszcze jesteśmy w stanie to odrobić. Sezon cały czas trwa, e, no ale musi zespół lepiej zagrać w kolejnym spotkaniu. Zobaczmy, jak układa się sezon, jakie mecze przed nami. Na ten moment ok, West Ham, odpoczynek, odpoczynek, tutaj Manchester, no i jest jeszcze sporo meczy do końca tutaj, wszystko może się wydarzyć. Oczywiście walczymy o jak najwyższą, o najwyższą lokatę. No i teraz zobaczymy Fulgencio, Kennedy, Tomkinson, Aljo, Madsen. Dobra, nie zmieniamy składu, spróbujemy spróbujemy powalczyć tym zespołem, który jest ustawiony. No i teraz tylko ławka rezerwowych. Alczewski, Strączek, De Klerk, Collins, Papeł, Norbun, Alipur. Dobra, niech zostanie taka ławka. W następnym meczu może Finlay dostanie szansę. No, jak wiecie, cały czas skład jest w przebudowie, cały czas szukamy prawej strony, cały czas lewej strony. No, tutaj będziemy musieli wzmacniać, jeżeli chcemy coś osiągnąć. Na razie piąta pozycja, Beniaminka Premier League nie jest najgorszym osiągnięciem, ale wiadomo, że no, pierwsze miejsce to byłoby coś, to byłoby coś, pierwsze miejsce w pierwszym sezonie w Premier League. To byłoby naprawdę dobry wyczyn nie tyle zespołu, ale też menadżera Franka Cole. Ruszamy po zwycięstwo. Trzy punkty, mam nadzieję, że w tym meczu wpadną. Ja zawsze mówię, że nie lubię tej zimowej aury. Zobaczymy, jak nam pójdzie w tym spotkaniu. Bida, już przejęcie piłki, Allen wysoko do Bidy, jest Westbrook, nie, piłka do Fulgencio, ale nie zdąży, nie dojdzie zbyt mocno, zbyt mocno Bida zagrał na prawe skrzydło, no i tutaj od bramki Riznyk do Wuskowicza, Wuskowicz, Rich, Wuskowicz będzie grał do środka, do Saeza, znowu Rich, bardzo spokojnie rozgrywają piłkę piłkarze West Bromwich. Teraz Aljo od razu kieruje futbolówkę do Fulgencio, ale tutaj Westbrook przejmuje to podanie i no, było blisko, było blisko straty, na szczęście, na szczęście faulowany. Tomkinson wychodzi z piłką, atakuje Praszelik, ma sporo miejsca, zagranie do Madsena, Madsen jeszcze jest Bida i czy był spalony, czy nie, zaraz się to okaże.
Chyba bramka zostaje uznana. Zobaczmy jeszcze raz podanie Madsena. No, w tempo wbiegł Bida, no i tutaj jeden do zera na stadionie drużyny przeciwnej. Rich przy piłce. Na razie dobrze piłkarze Bristol Rovers weszli w to spotkanie. Nie było jakiejś groźnej sytuacji przez piętnaście minut ze strony naszego przeciwnika, ale teraz możesz to zmienić. Robinson tutaj świetnie przejął piłkę Allen, piłka do Walencji, nie, Furlong, zatrzymanie podania i jest zagranie na skrzydło, no ale tutaj jak w poprzedniej akcji Fulgencio, tak teraz nasz przeciwnik nie dobiega do tego podania. Tomkinson, Westbrook zabiera się z futbolówką Westbrook, on dyrygował tą drugą linią w Empower League, w Championshipie, no i teraz w Premier League dostaje kolejne minuty, więc no, zawodnik, który rzeczywiście przeszedł przez te wszystkie szczeble i utrzymał, utrzymał poziom, który wymaga gra w Premier League. Westbrook świetnie, kolejny raz zatrzymany ten atak przez pomocników, tym razem drużyny West Bromwich Albion. Fulgencio świetnie do Westbrooka, Westbrook do Bidy, Bida, Bida nabiega, Ryznyk, no niestety nie udaje się przejąć piłki i wykorzystać tego dobrego podania. Robinson, Diangana, Robinson, C S. Teraz jest okazja, jest szansa, Grabara, świetna interwencja polskiego bramkarza. No jak słyszeliście ostatnio, transfer do Wolfsburga. Naprawdę no, to są dobre momenty naszego polskiego golkipera. Bida rozpędza akcję Bida, a i no i tutaj groźnie zatrzymany nasz zawodnik Allen. Allen wzmocnił zespół z wolnego transferu, no i oczywiście też do pary z Westbrookiem zarządza środkiem pola. Alcho, weteran, weteran pod względem ilości meczów rozegranych w Bristol Rovers, Grabara. No i mamy pierwszy rzut rożny dla V B A. W B A.
A i tam lekko zaczepiony e, zawodnik w pasiastej e, koszulce. E, na szczęście piłka na rzut rożny. Grabara. Pelkas. Poprzeczka teraz ratuje przed utratą gola. Jest Kennedy, świetna interwencja naszego obrońcy. Dobrze teraz, <laughs> dobrze Bida, ale raczej ta interwencja Bidy, no to było dośrodkowanie w swoje pole karne. Westbrook, coś czuję, że za Westbrooka wejdzie Norbun w drugiej połowie, no bo jednak tych strat przy wyprowadzeniu piłki jest sporo. Teraz Alcho i Grabara. Ponownie Grabara. Świetna interwencja polskiego golkipera. No dziewiąteczka, wydaje mi się, że bez problemów będzie, jeśli utrzyma czyste konto, to na pewno tak się stanie. Teraz świetnie Madsen odzyskuje piłkę. No i mamy pierwszą połowę za nami. Ale tak jak mówiłem, tutaj Westbrook zejdzie, wejdzie Norbun. Dzisiaj nie najlepsze spotkanie naszego pomocnika. Dużo strat w środku pola. No i tutaj wiadomo, musimy działać, musimy Tomkinson. Dobrze. A i tutaj Moczu Robinson. No, Robinson bardzo aktywny w tym spotkaniu. Jest jeden zero. Kennedy ruszają, żeby wspomóc piłkarze Bristol Rovers Grabarę. No i na szczęście świetna, kolejna, kolejna świetna interwencja naszego bramkarza. Jest Walencja. Walencja faulowany. I pierwsza żółta kartka w tym spotkaniu. Allen. Norbun. Czy będzie dwa do zera? Tak jest. Norbun wszedł za Westbrooka i oczywiście podwyższa wynik na dwa zero. Co ciekawe, Norbuna to był pierwszy kontakt z piłką, więc statystyki ma niezłe. To jest piąta bramka w jedenastu meczach, więc wygląda to bardzo ciekawie. Fakt faktem, no, nie gra we wszystkich spotkaniach, ale Franek Kole gra rotacyjnie zawodnikami i tutaj musimy mieć na uwadze to, że no, tych zmian jest troszkę. Teraz Praszelik i niestety, niestety nie ma trzy zero, choć to była idealna sytuacja na podwyższenie.
Bida. Dośrodkowanie, delikatnie wrzucona piłka, ale ponad bramką. No niestety, nikt nie sięgnął futbolówki wrzuconej przez Bidy. No i Riznik może wznowić piłkę od bramki. Dwa zero. Jest to wynik, który na pewno spodoba się Frankowi Kole. Grają, no, wydaje mi się, że z dużą przewagą tych akcji, mimo tego, że nasz przeciwnik wyprowadza sporo, no to wszystkie piłki lądują bezpośrednio w rękawicach Grabary. Tutaj bramkarz, no nie możemy nic złego powiedzieć. Kennedy troszkę tutaj, no teraz ryzykownie nasz obrońca zagrał, ale czasem widocznie takie zagrania też są potrzebne. Norbun. Norbun, piłka do Praszelika, tym razem Norbun niedokładnie. siedemdziesiąta minuta, no i myślę, że wprowadzimy jakieś zmiany. Fulgencio zejdzie, wejdzie Alczewski i widziałbym Alipura za Bidę. Jeszcze Praszelikowi damy szansę, choć ta setka zmarnowana, no naprawdę nie było to najlepsze. Teraz Praszelik dojdzie jeszcze, aj, faulował prawie obrońcę West Bromwich. Piłka do Norbuna, Norbun dobrze się teraz zachował, no ale niestety tutaj nieporozumienie z Allenem i kolejny, kolejna strata, kolejna niewykorzystana akcja. Dobrze, teraz Walencja zatrzymuje ten atak i mamy rzut z autu dla naszego przeciwnika. I w końcu zmiany, siedemdziesiąta ósma minuta, Alczewski i Alipur wchodzą na boisko. No i teraz zobaczymy, czy dadzą jeszcze na te ostatnie dziesięć minut jakiś taki fajny vibe dla naszej drużyny. Teraz dośrodkowanie jest wrzutka na pole karne, ale ona w ogóle nie zaskakuje naszego bramkarza. Kennedy. Kennedy, tym razem nasz obrońca myli się przy tym wyprowadzeniu, dając okazję, uff, no to był chyba najgroźniejszy strzał naszego przeciwnika. Błąd naszego, błąd naszego obrońcy no, mógł kosztować nas bram, utratę gola. Alipur faulowany. Dopiero pierwszy kontakt z piłką już został zaatakowany, już był faul, już jest, zrobiło się problematycznie. Teraz piłka do Walencji. Walencja będzie szukał tym podaniem Praszelika, no ale no niestety w tym gąszczu nóg nie odnalazła się piłka pod nogami Praszelika. Moncz.
Kennedy. Świetnie dośrodkowanie. Wybiega Grabara, ale Alcho tutaj widać dał mu wyraźny sygnał, żeby został. No i jest faul, jest faul, dziewięćdziesiąta minuta, Bristol Rovers. Raczej już pewne zwycięstwo, pewne zwycięstwo teraz tylko, żeby utrzymać, utrzymać zero z tyłu. Myślę, że jest to wykonalne. Alcho, Kennedy, świetny mecz naszego teamu. Naprawdę brawa dla naszych zawodników. Myślę, że ten mecz mógł się podobać. Trzy strzały celne. Nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najlepiej. Jestem ciekaw Grabara, dyszkę. No właśnie, to jest to, co mówiłem. Jak widzicie po statystykach, przewaga naszego przeciwnika bardzo duża, a jednak potrafiliśmy pomimo kilku strzałów no, wygrać dwa zero, dwa strzały celne. Akceptujemy roczne, super. Płaca, to mnie zawsze cieszy, jak rozkładają taką śmieszną płacę. sto pięćdziesiąt, kontroferta, zaproponuję nową kwotę, myślę, że Walton to jest dwieście, przynajmniej, przynajmniej sto osiemdziesiąt pięć, dobra, akceptujemy, spoko. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych spotkaniach to wyglądało. Mam nadzieję, że uda nam się obronić tą czwartą pozycję, czterdzieści pięć punktów. Liverpool za nami, czterdzieści pięć punktów. No i teraz atakujemy trzecie, drugie miejsce. Manchester United, jak widzicie, w formie będzie ciężko go dogonić, ale może jeszcze uda nam się atak na tą pierwszą pozycję. Zobaczymy. Mam nadzieję. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.